Cześć i czołem w kolejnym odcinku na moim kanale. W takich okolicznościach przyrody wracamy sobie po załadunku jednego krążka. Jak wiecie z poprzedniego odcinku, a kto nie wie, to wam mówię. Załadowałem jeden krążek na porcie w, na Słowenii, w Koprze i wracamy w takich oto pięknych widokach, przepraszam, przyrody i natury. Tam dalej widać też szczyty gór. <clears throat> Ale tutaj to jest naprawdę piękne widoki. Mam tu nagrane kilka ujęć, puszczę wam pod muzyczkę. Chwilę tam, nie wiem ile się tego uzbierało, ale trochę jest. Tak więc popodziwiajcie te piękne widoki. Będę was tym męczył, jak tylko to będę. <laughs> Jeszcze raz witam i zapraszam na kolejny odcinek.
There's a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our fist. I can't hold on, I can't remain so strong. We have the same old bond, but everything's wrong. My love is gone, but I've been born. I can make it on my own. When I'm alone, my love is gone. My love is gone, but I've been born. I can't make it on my own. When I'm alone, my love is gone. My love is. There's a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our fist. I can't hold on, I can't remain so strong. We have the same old bond, but everything's wrong.
My love is gone, where I've been born. I keep working on my own. When I'm alone, my love is gone. My love is gone, where I've been born. I keep working on my own. When I'm alone, my love is gone. My love is. My love is.
No i pyk! Witam na madziarskiej ziemi już. <clears throat> Przekroczyłem właśnie granicę. Już u Madziara i lecimy dalej. Mam nadzieję, że wam się podobały te widoki, które tam ze Słowenii yy, nagrałem. Na Słowenii nagrałem. No a mi zostało jeszcze pięćset siedemdziesiąt pięć. W tym czasie, co wy żeście oglądali sobie widoczki, ja się nie opierdalałem, tylko, yy, tylko jechałem. Jeszcze pauzę zrobiłem, yy, wymyłem torbę. <clears throat> Najadłem się. O, i teraz można jechać. Lecimy cztery i pół, zrobimy kolejną pauzę. No i tam chyba półtorej godziny jeszcze na dychę zostanie. No, no to będziemy, będę chciał jak najdalej ulecieć, żeby kurczę jak najmniej zostało na jutro. Rozładować, załadować. No i śmigamy na razie. Muszę zadzwonić zaraz do spedytora, yy, podpytać go, czy on coś tam na jutro ma dla mnie, czy nie ma, żebym wiedział, jak sobie to planować, czy, czy, czy się śpieszyć, czy się nie śpieszyć. Jakoś będę musiał to sobie tam uzgodnić z nim. Mógłby być jeszcze w czwartek, jakbym to tak fajnie y, uskutecznił, no to z Gliwic jeszcze mógłbym jakimś tam pierdyknąć jakiś tam y, pod, y, dajmy na to, pod Eisenhutten. Na, po stronie polskiej gdzieś tam właśnie przed Lubin, Zielona Góra, y, czy, czy, czy gdzieś tam przed na Gubin, no tamte tereny gdzieś rozładować, później bym do Eisena pojechał i z Eisena bym sobie wracał w piątek elegancko. Taki byłby dobry plan i dobre, yy, dobre perspektywy i czasy, no ale zobaczymy, co on wymyśli. A tymczasem jadę dalej, a my widzimy się w kolejnym ujęciu.
No i nastała ciemność. <clears throat> Wieczorowa pola. dwudziesta dwadzieścia dziewięć. Ja jeszcze lecę. dwieście trzydzieści trzy kilometry do celu zostały, ale tylko zostało... Została godzina czasu. O, poczekajcie, bo policja stoi. No już. He. Stała na poboczu policji. Policja! Słowaczka. No. Eee... No jeszcze godzinkę czasu lecę, no jak najdalej sobie ulecę, no to tam na jutro zostanie może ze sto, nie wiem, ze sto sześćdziesiąt może kilometrów, coś takiego. No to sobie ruszę gdzieś tak koło wpół do siódmej. Będzie git malina. No to myślę, że tak po dziewiątej, po dziewiątej koło dziesiątej, no pomiędzy dziewiątą a dziesiątą powinienem być na miejscu. <clears throat> Na rozładunku, ale co dalej to nie wiem, bo w sumie to się do spedytora nie dodzwoniłem. Poczta się włączyła, a on później nie oddzwonił, a ja zapomniałem. No i dobra, jutro też będzie czas, żeby się tam z nim skontaktować. No, tak więc moi drodzy, jak widzicie pusto, po prostu pusto jest na Słowacji. Eee, czekajcie tu, co? Nie wiem, to tak, musimy tu zjechać na ten pas. Pusto na Słowacji, mały ruch bardzo. Co jakiś czas gdzieś tam jakaś ciężarówka prze-, przejedzie. Osobówki tak samo. Większość to stoi, nie wiem. Jak to tam z miejscami też będzie. <clears throat> Niedługo w sumie to też będzie trzeba się za-, z-, rozglądać. No jeszcze tam sobie mówię, ujadę jeszcze trochę. Tak pół godziny na, na, na spokojnie, a później zacznę się już tam rozglądać za jakimś tam miejscem. No, za dużo czasu i tak mi nie zostanie na rozglądanie, ale zawsze coś może się tam trafi. No i dzień dobry moi drodzy. Tak po cichu mówię, bo oni nie wiedzą, że ja nagrywam. Nie wiem, czy mogę. Mhm. Jestem już w Gliwicach, rozładowywuję. No. Także taka oto sytuacja.
No i kochanie, już po, pozdejmowane. No i wyjeżdżam. Ej, wiecie co? I lecę na pusto do Eisenhuttenstadt. czterysta siedem kilometrów mam do celu. Tak więc no, ładna ściecha na pusto. Wręcz idealna. Jedziemy. Zielone światełko było. Można. Można jechać. <clears throat> No dobra. Eee, ale co będę ładował, to nie wiem, wiecie? Jeszcze nie wiem. Kazał mi jechać na Eisenhutten. Zobaczymy, co on mi tam wymyśli. No i zdarzenie drogowe. Nie wiem, co to się porobiło. Czy opona wystrzeliła, bo tam opona leżała na, na poboczu. <clears throat> Nie wiem, zaraz zobaczymy, co tu się podupcyło. Bus, ciężarówka. Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. Całkiem normalnie stał. Dobra, my na pusto. Rżniemy. Turków będziemy tutaj wyprzedzać. Była polska ziemia, jest niemiecka ziemia. Już, moi drodzy, już w Niemczech trzydzieści cztery kilometry zostały do Eisenhutten. Eee, I były bardzo duże roszady, zamieszania, zmiany odnośnie mojego ładunku. Miało być, że jadę tutaj, ładuję na jutro na Żabią Wolę. Ładunek. Gdzieś tam koło Żabiej Woli zdejmuję. A już nawet chyba wiem gdzie, bo coś już tam przywoziłem, tylko chyba nie w tej firmie już. No dobra, mniejsza o większość. Ale zanim tą Żabią Wolę zrobię, to jeszcze szybkie Czechy pierdyknę. I dopiero jutro wrócę na, e, z powrotem na Eisen i załaduję e, właśnie tą Żabią Wolę, ale już z dostawą na poniedziałek. Jeszcze takie tutaj wpadło. Miał ktoś inny wziąć, to najpierw dawał mi, później mówi, że nie, dobra, kto inny to weźmie. E, później stwierdził, że nie, no tamten to będzie za późno.
<clears throat> No i dawaj mi. No to dobra, no to dał mi. No i to dobra, no to szybkie Czechy to zrobimy. E, dzisiaj jeszcze załadujemy, odwrócimy się, wyciągniemy. Myślę, że gdzieś pod granicę. No, myślę, że gdzieś tam na, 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 na granicę z Czechami pojedziemy. Jutro rozładujemy, wrócimy, załadujemy i szpula do domu. No. Tak się to y, wszystko na tą chwilę prezentuje. A wrócimy w piątek tam w nocy, ale może nad ranem w sobotę, ale damy radę. Dobra, jadę. Eee, no mówię, no jeszcze trzy dyszki, więc za niedługo będę. Melduję się. Mam nadzieję, że ten załadunek też w miarę szybko pójdzie, że im wcześniej się obrobię, wyjadę to, co mam wyjechać, stanę, zacznę pauzować, tym, tym szybciej ruszę i szybciej wrócę jutro. Tymczasem borem lasem. No i jestem już na hucie, moi drodzy. Kurde, jaka kolejka, ja pierdyle. Cie pierun, ale krążków też tu jest. No do, do środka hali, no wszystko jest kurwa pozajmowane. No i dupa. Trochę się zejdzie, a to jest dopiero tylko pierwsza hala. A mam kurde jeszcze dalej załadować. Halo, witajcie. O takiej porze, kurwa mać. Wiecie co? No takich jajec to jeszcze kurwa nie grali. Na taką halę do załadunku to jeszcze żem kurwa, jak jeżdżę, jak pracuję, jeszcze żem nie trafił. Nie wiem, co ten gościu kurwa we łbie miał. Czy on naćpany był, czy jaki. Cztery godziny ładowałem dwa krążki. To znaczy stałem w też kolejce. Bo żadnego auta prawidłowo kurwa nie załadował. Jak nie kurwa wrzucił komuś moje krążki, to później zginął, przyszedł, kapnął się, kazał zdejm rozpinać temu gościowi, no bo pospinane miał wszystko pięknie cacy, wyciąga. Załadował, dobra, chłop pojechał, następnego zaczął ładować, znowu popierdolił, nie te krążki wrzucał.
Jak miała być moja kolej? Przyjeżdża ten pierwszy, co najpierw był, yy, miał yy, wsadzone moje krążki. Mówi, że kurwa dwa dobrze, a ten trzeci zły, nie taki. Noż kuźwa, znowu go wprowadza, zdejmuje, przekłada. Ja wjechałem. On chce pakować co innego. Mówię, nie gościu, kurwa, to jest moje. To ja już mu pokazywałem, gdzie są, gdzie są moje krążki. Tragedia. O, zobaczcie, o, jaka budka stoi. Ha, skurwysynki. Trochę nim nie pykło, no bo tu na zakręcie, przed zakrętem to chyba nie naszczela nim bardzo zdjęć. No chyba, że o, bo w nocy o dwudziestej drugiej jest tutaj trzydziestka do szóstej rano. No, ale... Dobra, także jedziemy, no jestem w czarnej dupie. No i tyle, no. dwieście dziesięć mi zostało do rozładunku i dwieście siedemdziesiąt powrót. Tu z powrotem na to gówno. Czyli szychta, moi drodzy, szychta. I co, załadować, pauzować i znowu, kurwa, w nocy wracać. Dobra, ja się wyłączam, włączam sobie Kamsama i jadę, bo tu, żeby mi jakie fota nie szczeliła, zdjęcia. No i ściema, moi drodzy. Taki oto przeskok. Już wieczór. Eee, ja za chwilę będę stawał już. Eee, robię pauzę i w nocy ruszam, żeby nad ranem być już w sobotę na bazie. Bo już jestem załadowany, ja wróciłem tam z tych trzech, załadowałem i, i tutaj no jeszcze e, jakimś cudem może dolecę <laughs> do Grace. A jak nie, no to będzie wydruk i opis. I tam stanę. I nad ranem ruszam <clears throat> i jedziemy.
No i cóż, no później chyba już tam nie będę nagrywał, bo w nocy będę jechał, no cóż, no, no. Chciałbym się z wami pożegnać na tą chwilę, podziękować za obecność na tym odcinku, zaprosić na kolejne i tak zapraszam na kolejne odcinki. E, już myślę, że będą normalnie po dwa, tak jak było do tej pory. Więc no, trzymajcie się, cześć i do następnego.